Zaangażowani, aktywni, kreatywni, ofiarni, chętni, ambitni, niezawodni, innowacyjni. Po prostu zakochani w pomaganiu. Rozmowy z tymi, którzy w Skierniewicach wyciągają pomocną dłoń. Akcje charytatywne, projekty, inicjatywy stworzone dla mieszkańców przez mieszkańców. W każdy piątek o 12:15 na antenie radia RSC.
Zakochani w pomaganiu to grupa osób, która tworzy Skierniewice, tworzy społeczność Skierniewic niezależnie od wieku. Są tacy, którzy mają po kilkanaście, kilkadziesiąt lat, ale są też tacy, którzy jeszcze nie mają 7 lat i nie chodzą do szkoły, za to chodzą do przedszkola. I dziś moimi gośćmi są przedszkolaki z grupy Jabłuszek w przedszkolu numer 13 w Skierniewicach wraz z nauczycielką Sylwią Gosik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jak wspomniałam, wiek nie ma znaczenia, jeśli chcemy pomagać, a Jabłuszka w przedszkolu numer 13 są bardzo aktywną grupą, bo za nimi wiele akcji charytatywnych. Dzieciaki, do Was mam prośbę, bo to Wy zazwyczaj bierzecie udział w tych akcjach, Wy je też organizujecie. Powiedzcie, co zrobiliście dla Skierniewic, dla mieszkańców, dla swoich bliskich, dla kolegów w ramach Zakochanych w Pomaganiu, w ramach akcji charytatywnych.
Ja z mamą na zbieranie kasztanów poszliśmy do parku i poszliśmy i pod jednym drzewem było tak bardzo dużo kasztanów, że zebraliśmy dwie torby. Malowaliśmy serce. To polegało, że pani nam narysowała szkic i my to musieliśmy malować. Ja przyniosłam choinkę na kiermasz świąteczny. Przynosiliśmy fanty na loterię. Raz pomagaliśmy takiej dziewczynce, Natalce, która zderzyła się z autem i była w szpitalu i my zbieraliśmy dla niej pieniążki, bo miała za mało pieniążków na jej leczenie i my jej pomagaliśmy zbierać na leczenie jej. Mieliśmy bal charytatywny. Malowaliśmy obraz na schronisko. Zrobiliśmy loterię dla Rysia. Jak pomagaliśmy dzieciom w domu dziecka, to wtedy niektórzy przynosili kalendarze adwentowe, słodycze, różne kolczyki, korale, spreje takie fajne, perfumy i różne, i czekoladę. Ja przyniosłam na dom dziecka, przyniosłam czekoladki.
Tak jak słucham Waszych inicjatyw, bardzo wielu osobom i nie tylko osobom, bo także zwierzętom udało Wam się pomóc. A powiedzcie mi, dlaczego Wy to robicie? Dlaczego pomagacie? Dlaczego warto pomagać?
Dlatego, że niektóre zwierzęta są bezdomne, potrzebują jedzonka, picia, a na przykład niektórzy biorą do domu.
A ludziom bezdomnym trzeba dawać pieniądze na jedzenie.
Na przykład jak ktoś jest bezdomny, to jak mu pomagamy, to wtedy czuje się radosny.
By wszyscy byli szczęśliwi, żeby mieli dużo pieniążków. I tak jak Rysio, żeby miał na rehabilitację. I jeszcze dlatego, że niektórzy mogą być ranni i trzeba dać im pieniążki do szpitala albo do lekarza.
Jak ktoś jest chory, to można mu dać pieniądze, żeby poszedł do lekarza, albo dać pieniądze, żeby kupił sobie jakieś syropy albo leki.
Dzieciaki, jak ja słucham, wy macie bardzo dużą wiedzę o tym, jak pomagać, dlaczego warto pomagać. I co mnie zadziwia, wy o każdej osobie lub grupie osób, ewentualnie zwierzętom, wy o każdym wiecie i pamiętacie, bo tych akcji jest naprawdę bardzo dużo, a pamiętacie i imiona, i inicjatywy, i nawet co przynieśliście dla tych osób. No mnie się serce raduje przeogromnie, myślę, że mieszkańcom Skierniewic też. Teraz zapytam panią Sylwię, bo nauczanie przedszkolne to jednak duże wyzwanie, nie tylko jeżeli chodzi o materiał edukacyjny, ale chyba bardziej o ten wymiar społeczny. A wiemy, że przedszkole numer 13, a szczególnie grupa Jabłuszek, to są już mali społecznicy. Jak się udaje to osiągnąć?
Myślę, że to leży w naturze chyba naszej, żeby zaszczepić w dzieciach od najmłodszych lat tą chęć pomagania, uczenia tej empatii, tego, że każdy z nas mógłby znaleźć się w złej sytuacji życiowej i będziemy potrzebować tej pomocy. Więc to chyba najlepsza lekcja, którą można dać dziecku, pomagać, pokazywać, że można pomagać bezinteresownie.
I tych akcji jest rzeczywiście bardzo dużo, zarówno tych, które idą z ramienia miasta, z różnych stowarzyszeń, jak i z samego przedszkola numer 13. Bo chociażby akcja Malujemy Sercem to tutaj się zrodziła, to tutaj był pomysł, tu pierwsza edycja miała miejsce. No i dzieciaki, można powiedzieć, że bardzo aktywnie uczestniczą w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, która już tuż, tuż i ich zaangażowanie nie gaśnie, ale to nie jedyne akcje, które robicie w ramach Zakochanych w Pomaganiu, bo to jest takie hasło, taki, nie chcę używać słowa slogan, bo wtedy byłoby to puste i nic nieznaczące, a tymczasem to jest faktyczna postawa mieszkańców, nawet tych najmłodszych. Więc powiedzmy też pokrótce, jak to hasło wcielacie w życie w przedszkolu i nie tylko w przedszkolu.
Tak, dokładnie. Hasło Zakochani w pomaganiu w tym roku jest tematem piątej edycji samodzielnego konkursu plastycznego realizowanego przez nasze przedszkole Mieszkam, znam, maluję pod patronatem prezydenta miasta Skierniewice Krzysztofa Jażdżyka.
W tym roku dzieci z publicznych przedszkoli z okazji urodzin miasta mogą wziąć udział w dwóch kategoriach wiekowych 5-6-latki w naszym konkursie i będą tworzyć pracę do właśnie tego tematu Zakochani w pomaganiu, czyli wszystko, co jest związane z tymi inicjatywami w naszym mieście. A jest ich bardzo dużo. Jak widzimy, nasze miasto nie spoczywa na laurach, cały czas dzieje się coś dobrego, czym możemy się pochwalić. Dlatego angażujemy dzieci do tej akcji, do tych wszystkich akcji, które się dzieją w Skierniewicach i zawsze staramy się pomóc. Teraz chciałybyśmy, aby one narysowały to, z czym im się kojarzy ten slogan.
Ja jestem pewna, że kreatywności im nie zabraknie. I tak jak wspomniałam na początku, z przedszkola numer 13 wychodzi bardzo wiele pięknych inicjatyw. I to jest niesamowite, że to najmłodsi wzajemnie zarażają się tą pasją do pomagania, bo wiadomo, że jak jedna grupa weźmie udział, to i kolejna będzie chciała, a jak grupy, to i kolejne placówki, więc to zakochanie w pomaganiu no już od najmłodszych lat zaszczepione w Skierniewiczanach, a patrząc na grupę chociażby Jabłuszek, które nieprzymuszone, absolutnie w żaden sposób zobligowane do tego, że muszą pomóc, oni po prostu chcą.
Zawsze. Nasze dzieci aż kipią, kiedy słyszą możliwość tego, że możemy coś robić, działać. Najważniejsze jest też wsparcie naszych rodziców, naszej dyrekcji, kadry pedagogicznej i niepedagogicznej, ponieważ kiedy pada hasło u nas, że jest ktoś, kto potrzebuje pomocy i trzeba coś zrobić, nie usłyszymy słowa nie. Tak samo było, kiedy była loteria fantowa dla Rysia, wszyscy się mocno zaangażowali, wszyscy wzięli w tym udział. Podobnie było z balem karnawałowym charytatywnym dla Natalki Karkucińskiej w zeszłym roku i w tym roku również będzie bal charytatywny, tym razem dla Mieszka Chojnackiego. Będzie to bal wiosny, więc wszystko przed nami.
Bardzo dużo inicjatyw, o każdej postaramy się powiedzieć na 88,6 FM i mówię postaramy się, bo tych inicjatyw jest tak dużo, że czasem trudno na nie dotrzeć. A Wam, dzieciaki, bardzo dziękuję, pani Sylwii również. No i mam nadzieję, że jak już opuścicie mury przedszkola numer 13 i pójdziecie do szkół, to nie zgaśnie w Was ten duch zakochanych w pomaganiu.
Zaangażowani, aktywni, kreatywni, ofiarni, chętni, ambitni, niezawodni, innowacyjni. Po prostu zakochani w pomaganiu. Rozmowy z tymi, którzy w Skierniewicach wyciągają pomocną dłoń. Akcje charytatywne, projekty, inicjatywy stworzone dla mieszkańców przez mieszkańców. W każdy piątek o 12:15 na antenie radia RSC.